Cześć, witam wszystkich, jestem Spiegol i zapraszam na kolejny odcinek z serii Minecraft Survival. Jak widzicie, wita nas bardzo nieprzyjazna deszczowa aura, ale będzie ciekawy temat, bo zwiedzałem okolice z moimi nowymi towarzyszami, z pięknymi dwoma pieskami i natknąłem się na coś bardzo fajnego, a konkretnie na ruiny szlaku. Zobaczcie, mamy ruiny szlaku. To jest struktura, która została dodana w wersji chyba jeden dwadzieścia, o ile dobrze kojarzę, archeologia. I mamy taką nówkę sztukę. To jest dosyć duża struktura, mimo że widać jej tylko kawałek. No i będzie nam potrzebny oczywiście pędzel, no bo chodzi o archeologię. Ja przy okazji tutaj się uzbroję, żeby nic nas nie zaskoczyło, ale właśnie musicie szukać czegoś takiego. Parę bloków terakoty, być może cegły te zrobione z błota i trochę żwiru. No i to nam pokaże jakąś ciekawą strukturę, która jest dosyć rozbudowana i ten odcinek będzie dla mnie dosyć czasochłonny, bo będziemy musieli dużo pokopać. Ale zanim zaczniemy kopać, albo powoli będziemy sobie kopać, a ja będę mówił. Strukturę tą, czyli ruiny szlaku, możecie znaleźć przede wszystkim w tajdze, w tajdze, w zimowej ta-, tajdze, tej śnieżnej tajdze i w starej tajdze. To przede wszystkim, ale także w starym, e, brzozowym lesie, więc to jest coś takiego, gdzie ten brzozowy, brzydki las może w końcu troszkę się przydać po coś, słuchajcie, no bo można tam znaleźć nową strukturę i tą strukturę można znaleźć również w dżungli, w dżungli. Więc to są takie miejscówki przede wszystkim, gdzie możecie ją znaleźć. Ja tutaj tak bardzo ostrożnie kopałem, bo mam dobry sprzęcior, szybko łopata już kopie, a tu trzeba mocno uważać, słuchajcie, żeby niczego nie zniszczyć, bo zobaczcie, tak jak tutaj widzimy, ten żwir to jest podejrzany żwir, czyli szczotkujemy go, szczotkujemy go i zobaczymy, kawałek szkła na początek znaleźliśmy, czyli nic specjalnego, słuchajcie, ale można znaleźć tu ciekawe skarby. Można znaleźć tu, e, płytę z muzyką, można znaleźć tu kawałki ceramiki, e, więc dodatkowe wzorki na te od-, ozdobne dzbany i można znaleźć tutaj też przede wszystkim szablony kowalskie i to aż cztery szablony kowalskie. Aż cztery szablony kowalskie, więc słuchajcie, no bardzo, e, ciekawy łup może tutaj być, dlatego będziemy sobie tutaj ostrożnie rozkopywać i dostaniemy się pod ziemię, żeby sobie ten szlak cały odkryć. E, cztery aż, tak jak powiedziałem, szablony kowalskie i każdy ten szablon potrzebuje, żeby go, e, e, pomnożyć, mm, poza diamentami, także, e, terakoty. Terakoty. No tutaj z tą strukturą terakota jest bardzo mocno nierozerwalnie związana, co widzicie tutaj akurat na górze. I dzięki temu możemy te szablony kowalskie właśnie rozmnożyć terakotą. To jest tylko szczyt wieży, słuchajcie. To jest szczyt wieży. Pod wieżą powinien być ten szlak, taka droga cała i kilka mniejszych struktur. Nie wiadomo jeszcze w którą stronę, zależy jak tutaj się wkopiemy, nie? To będzie, wtedy się okaże, gdzie będziemy dalej kopać, bo co tu ciekawego może być, nie? Także ja myślę, że teraz spokojnie sam sobie chwilę pokopię, żeby to odkopać w dosyć dużym kawałku. Być może na początek po prostu tą pierwszą wieżę, żebyśmy później dalej też razem poszukali. I wtedy będziemy szukać skarbów i kolejnych małych struktur i przy okazji będę mógł Wam coś więcej na, tej, na temat tej struktury powiedzieć. I tak sobie powoli odkrywamy tą strukturę, bardzo powoli ją odkopać musimy. Dlaczego bardzo powoli, to już mówiłem właśnie, że może tutaj być ten podejrzany żwir. No i jak wiemy, żwir i piasek spadają, nie? Działa na nich grawitacja w Minecrafcie. No i jak zadziała grawitacja, to taki żwir spadnie i się rozwali, więc możemy stracić jakiś fajny przedmiot. Oczywiście jest tutaj też bardzo dużo e, słabych przedmiotów, zwykłych przedmiotów, no ale my szukamy dzisiaj na pewno e, szablonów kowalskich. Mam nadzieję, że chociaż ze dwa typy nam uda się znaleźć, więc trzeba być tutaj bardzo ostrożnym. Zobaczcie, żwir się rozszerza, ta struktura się rozszerza i im głębiej, tym więcej tego będziemy znajdywać, więc trzeba być bardzo, bardzo ostrożnym, żeby nic tutaj nam się nie wydarzyło. A przy okazji, jak sobie tutaj kopię, zapomniałem na początku też powiedzieć, że chciałbym dzisiaj ogłosić mały konkurs, ponieważ to jest fajna struktura, to e, chciałbym jakoś ją wykorzystać, jakoś ją wykorzystać. Nie to, że sobie ją odkopiemy i zostawimy, tylko coś byśmy tutaj zbudowali. I konkurs polega na tym, żebyście wy po prostu podali jakieś fajne pomysły, co my tutaj możemy zbudować. Chcemy zachować oryginalną bryłę, chcemy zachować oryginalne ruiny szlaku i coś wokół nich zbudować. O, zobaczcie, odkrywamy już coraz bardziej kolorowe terakoty. O, no i właśnie, czy tu teraz nie ma podejrzanego? Nie, nie ma nigdzie. To wszystko jest zwykły żwir. No bo jak to zrobimy, to wtedy to spadnie. Gdyby to był podejrzany żwir, to by się zniszczył. Ale wracając do konkursu. Konkurs polega na tym, żebyście podsunęli pomysł, co tutaj możemy sobie zrobić. Może ala jakieś muzeum, może coś takiego, że upamiętnimy ten szlak. Jakąś strukturę chcemy tutaj zrobić, która w sobie będzie zawierała całą tą e, strukturę, czyli Tutaj też nie ma, nie ma. Czyli całe ruiny szlaku, nie? To jest dla nas bardzo ważna, fajna rzecz, także do dzieła, piszcie w komentarzach, a najfajniejsza propozycja wygra to, że po prostu zrealizuje ten pomysł. Zrealizuje ten pomysł. Muszę tu sobie jednocześnie, słuchajcie, jakieś małe schody, żebym mógł wyjść stąd, więc sobie robię przy okazji tutaj z brzegu, o tak będziemy robić małe schody, nie? Także macie szansę, aby wasz pomysł był zrealizowany u mnie na odcinku. Myślę, że to fajna atrakcja, dodatkowa atrakcja przy dość, można powiedzieć, trochę nudnym odcinku, chociaż mam nadzieję, że tak o nim nie myślicie, o żadnym z moich odcinków, no bo tutaj przede wszystkim mamy dużo kupa- kopania, ale będzie ciekawa struktura. Zobaczcie, tylko chwilę kopię, a już ile tej wieży odkryliśmy, a to jeszcze dużo przed nami. Słuchajcie, a zwykły żwir chyba też będziemy wykopywać, no bo po co nam to tutaj, nie? Tylko nam przeszkadza, chcemy odkryć całą strukturę, więc myślę, że tu delikatnie, bardzo ostrożnie klikając, zwykły żwir też sobie usuniemy. Wypatrujemy podejrzanego żwiru i oczywiście skarbów, ale to będziemy sobie odsłaniać, żeby znaleźć, znaczy żeby odkryć całą strukturę, plus tutaj pod tym żwirem też mogą być właśnie te podejrzane e, bloki z nagrodami. O właśnie, coś za szybko tutaj zniszczyłem, trzeba uważać. I tam jest chyba zwykły, aczkolwiek nie jestem pewien. Możemy to sprawdzić. Tak, to zwykły żwir. Trochę tam ciemno, ale to zwykły żwir. No nic, ja kopię cały czas i postaram się odkryć całą wieżę, żeby wam ją pokazać w całej okazałości. I po drodze mamy coś podejrzanego, więc od razu sobie sprawdzimy, czy nam się uda, czy znowu, eh, śmieci niestety. Śmieci, tylko nić. Także no, po kolei po drodze widzicie, nawet to jest trochę dalej od struktury, a mimo to był podejrzany żwir, więc ja dalej kopię. Tam jest chyba zwykły żwir z tego, co widzę za szybką. Dalej kopię i szukamy kolejnych skarbów. I jeszcze jeden odkryję po drodze, ale obiecuję, że to już ostatni. Następnym razem się zobaczymy, jak całą wieżę odkopię. No ale chociaż mamy coś ciekawego. Odłamek ceramiki, złamane serce. Także nowy wzorek. E, pierwsza ciekawa zdobycz. A to jest to, po czym rozpoznacie, że docieracie powoli do e, dołu tej struktury. Powoli do dołu tej struktury, bo szlak jest zbudowany z bruku, z kamienia i z kamiennych cegieł, popękanych również, jak widać, więc gdy się dokopiecie do tego szlaku, no to znaczy, że jesteście praktycznie na samym dole i trzeba ten szlak śledzić czyli kopać się tam, gdzie on idzie, czyli zobaczymy może sobie od razu o tutaj. On będzie gdzieś szedł w tamtą stronę, a to oznacza, że w tamtą stronę mogą być jakieś struktury. Tylko o, widzicie, tu będzie problem, bo tu mamy wodę, więc troszkę się z tym możemy umordować. Ale dobra. No, nie mam więcej bloków. Troszkę możemy się z tym umordować. Natomiast tak jak widzicie, można kopać w tamtą stronę i tu nawet chyba już jest jakaś kolejna struktura, no bo widzimy też cegły, albo to może jest jeszcze kawałek tej struktury, która jest tutaj, ale kurczę, akurat tą strukturę mamy bardzo blisko tutaj wody, no i niestety to nie jest przyjemne miejsce do kopania. Trzeba sobie z tą wodą poradzić, no ale trudno, to już tam jest e, jakaś tam mała przeszkoda. Ja daję tylko znać, że powoli docieramy do dna i będziemy mogli szukać kolejnych struktur. Natomiast już wiem, że jeden skarb mi jakiś spadł. Przez przypadek wykopałem, wykopałem e, żwir, który nie był zwykłym żwir, żwirem, tylko jednak był żwirem podejrzanym. Po czym to wiem? Bo e, gdy go kopałem, tego nie będę kopał, żeby wam pokazać, nie chcę tracić tutaj szansy na jakąś fajną nagrodę, ale może właśnie, bo tu spadają z góry, ale nic takiego nie miało miejsca. O, tutaj też jest. Ok. To po prostu, gdy on spadnie i się popsuje, to jest taki, jakby się coś stłukło. Butelka, szkło, coś się po prostu stłukło, więc wtedy to, wtedy to e, usłyszycie taki dźwięk. Przy okazji, jak już akurat jestem w czasie nagrywania, no to zobaczymy. Tutaj mamy coś ciekawego i tutaj mamy co? Chyba jakiś, tak jest, krzaczek. <laughs> Dobra, krzaczek. Odłamek ceramiki, zagrożenie. No i ja też sobie tutaj wymyśliłem, żeby, wiadomo, po drodze robić, bo nie chcę też stracić czegoś, nie chcę czegoś przez przypadek zniszczyć. Zobaczcie, ile to już jest kratek w dół. Zaraz wam pokażę, ile póki co na razie wykopałem. Zobaczcie, wysoka struktura, nie? A to dopiero pierwszy budynek. Natomiast zobaczcie, ile ja już wykopałem bloków. Wszystko to, co jest na, na górze tutaj, zostało wykopane i to tutaj zostało wykopane dzisiaj. Przed chwilą kopiąc ten, kopiąc, odkopując tą strukturę. Natomiast tutaj wrzucam wszystko, co trafiliśmy w podejrzanym żwirze. Póki co, jak widzicie, poza odłamkiem zagrożenie, odłamek złamane serce i odłamek płomień, no to na razie mamy takie bibelotki po prostu. Szkło, krzaczek, nić, cegła i świeca, czyli nic specjalnego, ale oczywiście cały czas polujemy. Jeszcze mamy tutaj sporo do odkopania.
Powiem wam tak. O rany Julek, jakie to jest ogromne. Kopię już ponad godzinę, godzinę piętnaście. Zobaczcie, odkryłem tą wieżę, odkryłem tutaj jakąś przybudówkę. Przypuszczam, że to jakiś mały budynek z piecem, coś do gotowania, robienia, bo zobaczcie, tu są ogniska i taka podbudówka ceglana. Do tego mamy tą wieżę i szlak i tamta struktura idzie dalej w tamtą stronę i będę chciał ją oczywiście odkryć, ale muszę zrobić sobie zaraz przerwę, bo po prostu zwariuję. Tego, co wykopałem, jest po prostu, zobaczcie, w bród, skrzyni mi tu zabraknie, niestety, bo jest pełno, więc trzeba zrobić drugą skrzynię. Łupów póki co nie przybywa, barwniki tylko wypadły i nasionko, więc póki co nie przybywa, ale jeszcze zanim my sobie, mm, znaczy zanim my, zanim ja sobie zrobię małą przerwę i wrócę do kopania za jakiś czas, bo po prostu nie mam tyle czasu naraz, żeby nagrać ten odcinkiem za jednym zamachem, no to jeszcze wejdziemy sobie w środek wieży, słuchajcie, w środek wieży i zobaczymy, czy tutaj nie ma jakichś ciekawych rzeczy. Trzeba to robić bardzo ostrożnie, tak jak powtarzałem już dzisiaj chyba sto pięćdziesiąt tysięcy razy, żeby niczego nie zniszczyć. Póki co mówię, nic wartościowego, no poza ceramiką, oczywiście ceramika była wartościowa, to sobie znaleźliśmy, natomiast nic więcej. I tutaj trzeba środek wieży przerobić. Po prostu po pierwsze chcę ją całą odsłonić, to raz, a po drugie, no tutaj też są skarby w środku. Tu też są skarby w środku, chociaż jak na razie świeczka i motyka, także totalnie, totalnie bez szału. To jest chyba zwykłe, tak, to jest zwykłe. I musimy tutaj, o widzicie, i spadł żwir, nie? Był gdzieś tam nad tym, nad tym był żwir i mógł się nam skarb rozpaść. Mógł nam się skarb rozpaść, także trzeba to robić naprawdę delikatnie. Ok, tutaj już możemy sobie zebrać to i patrzymy. Może coś przez przypadek, słuchajcie, znowu uszkodzę, ale przynajmniej usłyszycie wtedy e, dźwięk, jak to wygląda, ale mam nadzieję, że... O, no, no widzicie, słyszeliście. <laughs> Z rozpędu kliknąłem i było takie szklany odgłos. Ok, i tutaj nic więcej już nie ma z tego, co widzę. Ten kamień sobie też wydłubiemy, bo nam tutaj niepotrzebny. Ale jeszcze weźmiemy sobie, o tam jest ten kamień, kurczę, zniszczyłbym go, słuchajcie, tak żebym zobaczył całą strukturę odkrytą, nie? O to mi chodzi. Całą strukturę, bez dodatków kamienia, bez dodatków żwiru, bez dodatków ziemi. To będę chciał docelowo zrobić i zobaczcie, no wygląda to naprawdę niesamowicie, ale zrobimy sobie jeszcze, słuchajcie, zejdziemy wspólnie też Oczywiście wszystko wam pokażę na tym odcinku, nie martwcie się. To nie będzie tak, że ja nagle w połowie, w połowie przestanę kopać i już nie zobaczymy, co tam jest na dole. No nie ma jeszcze skarbów, musimy te skarby znaleźć, ale jeszcze idziemy tu do środka wieży najpierw zobaczyć sobie, czy my tutaj nic nie mamy. Żwir leci, ale tu nie ma nic cennego. Może jeszcze gdzieś. Ziemię całą wykopiemy, żwir cały wykopiemy. Dojdziemy sobie do dna. Okej, tam z drugiej strony to jest jeszcze środek wieży. Nie wiadomo, co to jest, bo tam jeszcze się nie dokopałem. No właśnie, i zobaczcie. Okej. Tu mamy, o, zobaczcie, jakaś drabinka, jakieś wejście. Teoretycznie pozostałości właśnie po tym, co było kiedyś. Jeszcze patrzymy, tylko tutaj kawałek dosłownie zobaczymy, słuchajcie. Razem z wami, tak żebyście też zobaczyli, jak samo odkrywanie wygląda. No, idziemy. Tutaj się dostajemy. Widzicie, jakie... O, tutaj mamy jakiś skarb, zobaczcie. Zakamarki. Może na dnie coś cennego? Może, może nie. Chyba świeczka, co? Tak jest, kolejna świeczka. Kolejna świeczka. O, zobaczcie, jaka fikuśna terakota. To jest... Tak, to też jest skarb, zobaczcie. Tak, nie byłem pewien. Nie byłem pewien. Tym żwirem można się pomylić, co? Barwnik, po prostu barwnik. Ok, czyli nic ciekawego póki co nie możemy znaleźć, ale odkryjemy sobie tutaj aż tak, żebym wiedział, co później kopać, słuchajcie, nie? Żebym wiedział, jak tam dalej kopać, bo na pewno będziemy w tamtą stronę szli, słuchajcie. No trzeba to odkryć, co tam na nas czeka dalej. Ok, tu zrobimy sobie przejście. Tutaj, tutaj też. Ok. I fajnie odkryte. Zobaczcie tą wieżę, nie? Tu mamy dół tej wieży, góra, tu ten plac, znaczy ten piec, taki jakiś wielki, dodatkowy. I tutaj powoli sobie tą odkrywamy. Odkrywamy. Ja teraz biorę chwilę oddechu, przerwę sobie robię, bo naprawdę kosztuje mnie to masę nerw i trzeba mocno kopać, cierpliwie do tego podejść i dokończymy sobie za chwilę. Za chwilę będę kopał dalej i zobaczymy, czy uda nam się w końcu znaleźć z szablon kowalski, żeby zrobić nową, ładną zbroję. Okej, przerwa była dla mnie dwugodzinna, dla was chwilowa dosłownie. I tak powoli się zaczynam martwić, czy mi kilof starczy. Aczkolwiek w Ender Chestie mam jeszcze jeden kilof neterytowy, więc spokojnie ogarniemy. Troszeczkę już kopałem dalej, troszeczkę już odkryłem. I teraz zanim będę kopał dalej, Wzdłuż szlaku, nazwijmy to, czyli tutaj gdzieś po tej drodze. Wolałbym tutaj, tylko ciekawe, czy to się tu już nie kończy, bo jak widzicie, tutaj jest bruk, a z tej strony będzie nam ciężko kopać, bo tu jest woda i to będzie nam się co chwila zalewać, no ale trzeba tam też raczej sprawdzić. Natomiast i tak na chwilkę, że tak powiem, do Was wróciłem, żeby odkryć tutaj kilka, mm, kilka skarbów. Kilka skarbów po prostu, bo jest troszkę podejrzanego żwiru, więc stwierdziłem, że zrobimy to razem. No, idzie chyba szmaragd. Tak, mamy szmaragd. Tu mamy szybkę niestety tylko, więc lipa. Co dalej tutaj? O, jest, jest, trafiliśmy. Szablon kowalski, opiekun. Ok, pierwszy szablon kowalski zdobyty mamy, a tu szybka była, nie zauważyłem jej i popsuł się nam pędzelek. Popsuł nam się pędzelek, ale całe szczęście, słuchajcie, ja jeszcze jeden mam. Może nie cały, ale jeszcze jeden, jeszcze jeden mam, także spoczko. Damy sobie radę, bo tu jeszcze też coś jest. I co my tu mamy? O, szmaragd jeszcze jeden, ok. Czyli chociaż troszkę się wzbogaciliśmy, to można już sobie usunąć, bo zebraliśmy. I tak widzicie, kroczek po kroczku trzeba tutaj usuwać i szukać kolejnych skarbów po prostu, krok po kroku. Odkrywamy, usuwamy, szukamy, gdzie tu dalej jeszcze może coś być, nie? E, tutaj a propos, czekajcie, a właśnie, bo tutaj zobaczcie, stół rzemieślniczy, to nie ja kładłem, to tu było, to jest w tej strukturze, mm, po prostu tutaj to było. Także można znaleźć tutaj naprawdę ciekawe rzeczy i jeszcze gdzieś tutaj był jeden, tak jest, a nawet dwa, zobaczcie. Mamy dwa, tu mamy kolejną szybę, niestety, nic ciekawego, a zobaczymy co tutaj. Tutaj chyba też nic ciekawego. Co to jest? A, świeczka. Świeczka, barwnik, szyba, no ale szablon kowalski jest. Szablon kowalski jest. To jest naprawdę ogromne, powiem wam. To jest ogromne. No ale nic, kopiemy jeszcze troszkę dalej. No i zobaczcie, tutaj mamy kolejny szablon, jeśli dobrze widziałem. Tak jest, kolejny szablon, tylko pytanie, czy to jest ten sam? Nie, nie ten sam, inny. Gospodarz. Ok, czyli mamy drugi szablon. No i zobaczymy, czy szczęście nam dopisze, bo pod rząd mamy trzeci szablon? Nie, węgiel, a ja myślałem, że to szablon, czyli jednak szczęście nam nie dopisało.
Nie no, słuchajcie, ja chyba nerwowo nie wytrzymam. To się nie kończy. Zobaczcie, tu faktycznie, tak jak wam mówiłem wcześniej, idzie szlak, czyli ta droga zbudowana z bruku, cegieł i kamienia. Idzie szlak i tu jest kolejny budynek, czyli cały spory budynek do odkrycia. Mamy tu jeden, tu mamy wieżę, tu mamy drugi jakaś przybudówka zaraz przy tym. Tu praktycznie trzeci, chociaż to chyba ta sama przybudówka, tak, to jest ta sama przybudówka, więc już sporo, prawda, już sporo. Tutaj też coś z cegieł zrobione obok wieży, dokładnie, jedna taka duża przybudówka, a tu kolejna, kolejna. I teraz pytanie, ile szlak się ciągnie tutaj, ile szlak się ciągnie tam jeszcze, bo tam też się może ciągnąć, ile tych budynków jest. I teraz tak, plan jest na pewno taki, odkryjemy dzisiaj tyle, ile się da. Natomiast ja chciałem całą tą strukturę do góry odkryć tak, jak jest tutaj, czyli żeby odsłonić niebo. Póki co tego nie robię, bo to by zajęło mi chyba dwa dni ciągiem, więc tu jeszcze tam góry nie wykopuję. Nad tym to zrobimy sobie później i tak samo nad tym też góry nie wykopuję. Dopiero jak odkryjemy wszystko, to zastanowię się, żeby tą górę odkopać. Natomiast zrobimy to po konkursie, czyli jak powiecie, co tutaj zrobić, co tutaj za kompleks zrobić, zachowując tą strukturę i co tutaj zbudować, co możemy zrobić, to ja tutaj postawię portal do Netheru i zrobimy sobie też Nether Hub, czyli szybką podróż za pomocą, za pomocą netherowego portalu i będziemy tutaj wracać, więc możemy sobie zrobić tutaj coś całkiem fajnego. Natomiast widzicie sami, że tego jest po prostu naprawdę niesamowita ilość wykopanych rzeczy. Całe szczęście mamy już jakieś nagrody. No i też wróciłem do Was, żeby Wam pokazać, że będzie trzecia nagroda i też fajna, też taka, której jeszcze nie mam. O, tu jeszcze jest jeden blok, zobaczcie. Już w ogóle chyba zniszczyłem w ogóle z sześć bloków, nie? Niestety. Gdzieś z rozpędu, gdzieś nie zauważyłem, albo e, po prostu łopata gdzieś mi za szybko, za mocno poleciała niestety, więc sporo. Natomiast mamy płyta muzyczna Relik. Aaron Czerow, Herow, Kerow, nie wiem po jakiemu to przeczytać. Natomiast mamy płytkę, mamy świeczkę i odkrywamy kolejną strukturę. Dobra, coś Wam pokażę. Przede wszystkim tak, jedna skrzynia pełna, tu są moje itemy jakieś tam stare. Druga skrzynia prawie pełna. Jeśli chodzi o nagrody, no to mamy tutaj e, dwa szablony, płytę. E, sporo tutaj, zobaczcie, odłamków, zagrożenie, złamane serce, płomień, serce, e, skowyt, no więc sporo różnych, bardzo fajnych, no i parę innych tam duperelków, więc spoko, ale chyba na ten odcinek będę musiał się poddać, bo zobaczcie, tak jak wam pokazywałem, struktura jest z tej strony i szlak tam jeszcze idzie w tamtą stronę, ale tam nie zacząłem nawet kopać, bo wody jest dużo. Tutaj Tu jest chyba tylko coś takiego, po prostu najzwyczajniej w świecie, tylko taki jakiś mały narożnik. Tą strukturę odkryłem całą w środku, tutaj pęknięta, ale zobaczcie, znowu jest jakaś stacja robocza, więc widać, że te budynki po coś tutaj były, do czegoś służyły. Tu zacząłem odkrywać kolejny budynek, słuchajcie, kolejny budynek, tutaj jakieś ognisko w środku, jakieś ławeczki dookoła, więc nie wiem, może jakiś centrum spotkań, może jakieś plemienne narady, może tego typu tutaj się rzeczy działy. No ale tutaj też idzie dalej, słuchajcie, jeszcze ten szlak, nie? Jeszcze idzie tutaj szlak, zobaczcie, że mamy tutaj bruk, więc on będzie szedł jeszcze gdzieś tutaj. Pytanie, czy tylko obok tej, tego budynku, który mamy tutaj, czy jeszcze gdzieś dalej, czy my jeszcze coś tam sobie na przykład znajdziemy, bo to jeszcze tam gdzieś może być, prawda? To jeszcze może być dużo. No i teraz tak, ja już nie mam mocy przerobowych, będąc zupełnie z wami szczerzy, szczery, no nie dam rady nagrać aż tyle naraz, po prostu zabraknie mi dnia, ja to robię, że tak powiem, po godzinach, dla przyjemności, więc ciężko mi to wszystko połapać, także na dziś powoli będziemy kończyć, tylko jeszcze tutaj wykopiemy to, co mamy. Eee, o, zobaczcie, tam jest następny budynek, nie? Następny budynek, więc to jest ogromne, ogromne. Ja kopałem tutaj przez jakieś, e, tak powoli klikam, żeby właśnie nie zniszczyć żadnej nagrody, ale myślę, że kopałem przez jakieś dwie i pół godziny, dwie i pół godziny, uważając na to, żeby o, tutaj nie stracić żadnych fantów, wynosząc to wszystko do góry, a i tak tylko odkryłem wieżę całkowicie, a te struktury są tylko pod ziemią odkopane, nie? O, właśnie coś zniszczyłem z rozpędu. E, tylko pod ziemią odkopane, a nie są do góry, a chcemy to, przypominam wam, całe do góry wyczyścić. Natomiast mówię, to nie dzisiaj, to jest niewykonalne. Zobaczymy, co tutaj jeszcze mamy. O, jest kolejny szablon kowalski. Czy to jest tak nowy, nowy? Włóczyki. Znaleźliśmy tutaj trzy nowe szablony kowalskie, a jeszcze przez wszystko nie przeszliśmy, więc naprawdę kozak, naprawdę kozak. I co my tu jeszcze mamy? Co to jest? Kolejny szablon, ale taki jak już, już mamy. Opiekun. No to powiem wam, łupy są przednie, łupy są naprawdę przednie. Ale tak, ten budynek jeszcze tutaj trwa, więc jeszcze tu będzie na pewno coś do znalezienia, chociaż o, nie wiem, czy to znowu nie było jakiegoś odgłosu, czy ja czegoś nie rozwaliłem. Tak, jeszcze sporo do wykopania tutaj w tym budynku, ale to na bank jakiś, zobaczcie, pokój socjalny, gdzieś tutaj osoby się razem łapały. No i tu jest kolejny budynek, więc ja mogę to sobie odkryć między odcinkami, albo jeśli byście chcieli, to możemy zrobić live. To by był dobry materiał na live w sumie. Pokopać sobie tutaj pod odkrywać te skarby różne i całe to przekopać tak, żeby od góry było widoczne. To by był dobry temat na live, aczkolwiek planowałem live'a zrobić jakiegoś z Atola, z Atol S M P, bo tam sporo budujemy, sporo fajnych rzeczy, e, także no może by było warto jednak live'a zrobić tam. Zobaczymy, dajcie znać, co wolicie. Natomiast ja na dziś myślę, że już skończę, że na dziś to już skończę i tak bardzo dużo zrobiliśmy. Zobaczcie nagrody. Mamy naprawdę, tak naprawdę jeszcze to bym dał jako fajne, wartościowe rzeczy na dół. Jako fajne, wartościowe rzeczy na dół, nie? Więc to jest spoko. I tu, a jeszcze smycz w sumie, a czemu nie? Smycz też jest fajna. I zobaczcie, powiesze-, do tabliczka do powieszenia. No i szmaragdy oczywiście, to też cenna, cenna rzecz. Także zobaczcie, sporo fantów, sporo fajnych fantów. Dwie skrzynie materiałów. Bez portalu do endu się nie obędzie, słuchaj, nie, nie do endu, tylko do netheru, przepraszam bardzo. No ale na dziś my już musimy sobie skończyć. Jeśli Wam się podobało, a mam nadzieję, że tak, bo to bardzo ciekawa struktura, to kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, no i oczywiście komentujcie, odzywajcie się, żebyśmy mogli sobie wspólnie razem porozmawiać. Czekam na konkurs, dawajcie znać, co tutaj możemy zbudować, co zrobić przy tej strukturze i, i widzimy się niebawem w kolejnym odcinku. Cześć, papa, do zobaczyska.